Chwała Bogu, bracia i siostry. Ściągę mam, gdyż świadectwo ma być przemyślane. <laughs> Przemyśliwałem je sobie kilka dni. Poprawiałem, bo mam taką nadzieję i ufność, że tak jak wszyscy się narodziliśmy z Ducha Świętego i jesteśmy ciałem Pana Jezusa Chrystusa, i jest taki werset, od którego chciałbym zacząć. Słuchałem kiedyś niedawno kazania i kaznodzieja tak mówi, mówi, bardzo ciekawe kazanie było i po tym kazaniu mówi on tak. To pozwólcie, kochani, że przeczytam teraz jeszcze kilka wersetów Bożego Słowa, bo to będą słowa, których na pewno warto posłuchać, w odróżnieniu do tego, co mówiłem wcześniej. Tak mnie bardzo ujął tym <laughs> i postanowiłem, że też sobie przygotuję kilka wersetów, żeby one były na pewno tym, co zbuduje was, gdyż właśnie zdaję sobie sprawę z tego po 30 latach od nawrócenia się, że coraz rzadziej mówię na pewno, co prawie w ogóle nie zdarza mi się już mówić nie, kiedy z kimś rozmawiam o Bogu również, prawda? Coraz bardziej cieszę się z tego, że rozumiem coś z tego Bożego Słowa, rozumiem też tak właśnie słowa apostoła Pawła, w których zwraca się do ludzi wierzących, że to bardzo fajnie, że poznaliście Boga, że królujecie, ale pamiętajcie też, że tak jak wy poznaliście, to my też. <laughs> Nie? Także uczę się cały czas i wdzięczny Bogu jestem. Werset, który chciałem przeczytać, to Dzieje Apostolskie 13 i 15 werset. Mężowie, bracia, jeżeli macie coś do powiedzenia ku zbudowaniu ludu, mówcie. I mam nadzieję, że coś, co tutaj mam zaszczyt powiedzieć, podzielić się trochę swoim życiem z wami, jakoś tam ku zbudowaniu będzie. Może nie ku zbudowaniu wszystkich, ale ufam, że przynajmniej kogoś również, tak? I pamiętam świadectwo Achima, który to opowiadał 2 tygodnie temu bodajże. I Podobnie jak Achim urodziłem się w rodzinie religijnej, żebym tak powiedział, choć no w innej religii. Tak? I tak jak Achim opowiadał, że u niego w domu religijne zachowania rodziców budowały w nim od maleńkiego dziecka więź z taką myślą o Bogu, że Bóg jest, że dobry jest, prawda, że On chce, żeby temu człowiekowi, który kocha go, który przyznaje się do niego, wiodło się, to w moim przypadku było odwrotnie. Właśnie poznając, no bo jest taki moment, nie, że człowiek się urodzi i ma taką ufność do wszystkich, prawda? Ma taką ufność do matki, ojca, do wszystkiego, co jest dookoła, dopóki tam nie zacznie dziać się coś, że ta ufność kruszy się, maleje, znika nawet czasem, nie? I właśnie w moim przypadku było tak, że to poznawanie świata, poznawanie tego, co blisko, budowało we mnie taką niechęć do myślenia o Bogu, niechęć do brania udziału w tych religijnych, w religijnym życiu rodziny, czy też wsi, bo byłem ministrantem i wszystko, jakieś takie rzeczy, które wiążą z tym się robiłem. Byłem gdzieś tam, no troszeczkę wydawało mi się, że w te sprawy Kościoła i Bożych ludzi wtajemniczany, ale no niestety, a może właśnie bardzo dobrze, że im lepiej poznawałem to, tym jakby na przekór temu, czego chciałbym spodziewać się, to od Boga się oddalałem. I powiem wam, że doszło do czegoś takiego, że chciałem odejść. Kiedyś były takie kartki do spowiedzi i jeśli pamiętacie, to ja taką kartkę dostałem od księdza. Poszedłem z tą kartką, no bo to tak wymagane było, że jeśli się ją otrzymało, to powinno się ją po spowiedzi oddać. Wyspowiadałem się i ksiądz zadawał takie standardowe pytanie, czy żałujesz tych grzechów? I wiecie, to był taki u mnie jakiś przełom, bo powiedziałem, proszę księdza, szczerze, nie. I ten ksiądz mówi, no ale to co tutaj robisz, nie? No chciałem zrobić to, żeby oddać tę kartkę księdzu, bo tak rodzice wymagają, więc przyszedłem. I ksiądz mówi wtedy, weź chłopie, idź <laughs> stąd z tą kartką razem, to nie o to chodzi, nie? No, ale to było za mało jakby. To, co ksiądz powiedział, było jakby za mało. I właśnie teraz chciałem poruszyć króciutko taki punkt. Często kiedy ktoś z braci czy z sióstr, jak to mówimy, upadnie czy się potknie, to tłumaczymy sobie czasem tym, że bo to w takim kościele jestem, nie, bo tutaj ci robią tak samo, więc w ogóle ja tak się duchowo słabo czuję, więc tak się zachowuję. I on często słyszy wtedy takie słowa, no wiesz, ale to ty nie patrz na ludzi, ty patrz na Boga, nie? I ja tak nie za bardzo, wiecie, bo widzę, że człowiek potrzebuje patrzeć na ludzi, prawda? Potrzebuje patrzeć na ludzi w Kościele Pana Jezusa Chrystusa i potrzebuje tym, że on patrzy na nich, budować się. Potrzebuje, przecież jesteśmy ciałem, prawda? Te powiązanym tymi ścięgnami, jak to pisze w tym wszystkim. Jeśli jedna część ciała choruje, druga mu tam pomaga, wesprze go. No tak nie pasuje trochę mi to takie uważanie, nie patrz na ludzi. A ja właśnie patrzyłem i ci ludzie, których na przykład taki, bo mówimy o duchowych rzeczach, nie? Ale chciałbym to też ubrać w jakąś taką cielesną postać troszeczkę, bo mieliśmy wczoraj społeczność i Wojtek Apel, nie wiem, czy on tak wczoraj na mnie z żoną patrzył, czy tam nas obserwuje od jakiegoś czasu i jakoś tak wczoraj Wojtek powiedział mniej więcej, tak Wojtku, coś, że fajnie patrzeć na wasze szczęśliwe czy udane małżeństwo, nie? Czy tak ładnie, <laughs> ładnie patrzeć, nie? I sobie, wiecie, no, zrobiło nam się miło z żoną, ale mi się przypomniały słowa mojej żony sprzed 2 lat bodajże, kiedy to powiedziała mi, że 20 lat wstecz czyli to było jakieś 7 lat po zawarciu związku małżeńskiego, moja żona miała całkiem poważne postanowienie, że się ze mną rozwiedzie. Nie. I tak <laughs> mówię, jak to patrząc na ludzi, nie, budujemy się, nawet nie wiedząc, co tam gdzieś się dzieje w środku. No dzisiaj wdzięczny jestem Panu Jezusowi Chrystusowi, że Wojtek patrząc na nas, więc mam nadzieję też, że i inni ludzie patrząc na nasze małżeństwo zbudowani są, cieszą się i dziękują Bogu, że małżeństwo w Panu Jezusie Chrystusie takie właśnie jest. To wtedy, kiedy patrzyłem na ludzi jako 14-letni chłopak, kiedy patrzyłem jako 16-letni chłopak, to doszło do tego, że mimo tego, że rodzice byli, jak wspomniałem, bardzo tacy religijni, to pamiętam ten właśnie dzień, to już było po tej spowiedzi, kiedy w domu działy się rzeczy, które na moją siostrę wpłynęły tak, że ona w ubiegłym roku zmarła, ale przez całe życie nawet nie dopuszczała myśli do siebie, że wyjdzie za mąż. Obserwując małżeństwo naszych rodziców, podjęła decyzję, że nigdy. No. I to był właśnie czas, że jako chyba wtedy 16-letni chłopak wyszedłem na podwórko, w nocy to było, chyba padał deszcz i tak Bogu: nie ma cię, nie było cię, nie potrzeba. Obserwując ludzi, prawda? Wtedy nie miałem pojęcia nawet, że czytając Boże Słowo, że czytając Biblię mogę dopiero tego, mogę poznać Boga, któremu mówię dzisiaj, że go nie ma. Później tam przemyśliwając to, i to też dziękuję Bogu za to, bo tak doszła mnie, no jakiś ty głupi, nie? Jak możesz mówić do kogoś, o kim mówisz, że nie ma, że nie jest ci potrzebny, nie? Takie, ale wiecie, to takie emocje, nie? To, bo to ja Takie te decyzje mojej siostry, to wszystko, co koło tego było, ja to bardzo przeżywałem, nawet z myślą o tym, że taki człowiek, który powodem tego jest, to w sumie chyba nie powinien żyć. I tak się gdzieś tam zastanawiałem, jakby to może zrobić, tylko że doszedłem do wniosku, że pewnie to się wyda, więc nie warto za takiego człowieka iść siedzieć. Nie? I to były taki okres zbuntowania przeciwko Bogu. Miałem wtedy kolegę w zawodowej szkole i postanowiliśmy razem kiedyś, wracając autobusem z Torunia, że skoro te nasze rodziny w taki sposób tego Boga jakoś nam pokazują i my go nie chcemy, to my im pokażemy, to my zbudujemy na tej wsi tutaj taką ekipę, takie jakieś stowarzyszenie, że my wszystkim pokażemy, że tego Boga nie potrzeba i że świat bez Niego lepszy jest. Nie? I chwała Bogu, skończyło się to bardzo szybko tym, że skończyliśmy z kuflami piwa w takiej wiejskiej gospodzie, właśnie tak samo jak ci, o których uważaliśmy, że jako Boży ludzie takie rzeczy robią i przeszło nam to. Zauważyliśmy, że to nie jest do wykonania. Jakby taki zwrot w życiu nastąpił wtedy, kiedy już no, gdzieś tam 25 lat i myślałem sobie, jeśli z Bogiem nie, bez Boga wcale, tracę pomysły na życie, to co będzie dalej? Prawda? I wtedy Bóg odpowiedział mi takim filmem Krzyż i Sztylet. Był w kościele wyświetlany Krzyż i Sztylet. I bracia, którzy przyszli po tym filmie odwiedzić mnie, mało wiedziałem wtedy, bo oni przyszli i powiedzieli, weszli do pokoju i powiedzieli, w dwójkę weszli i powiedzieli, zrobimy ci teraz agapę. <laughs> I ja się bałem, nie? Bo ja nie wiedziałem, co to jest. <laughs> Co oni mi zrobić chcą, nie? No a oni jak to chłopaki wyjęli tam słoik ogórków, kiełbasę, nie? I mi zrobili agapę, nie? Ja po wyjściu i to było zderzenie, że są ludzie, którzy chcą dla mnie coś dobrego zrobić, W porównaniu z tymi z poprzednich lat, kiedy no tego jakoś nie było widać. Takim punktem kulminacyjnym było to, kiedy w wojsku byłem tym takim przez jakiś czas odpowiedzialny za szatnie mundurowe i tam mnóstwo rzeczy zginęło wtedy z moim udziałem też. I kiedyś dali nam taki alkohol do czyszczenia gumowych sprzętów. Oczywiście myśmy go zużyli w inny sposób i kiedy leżałem na łóżku taki prawie, że no myśmy myśleli, że chyba możemy nie przeżyć tego, to mój najlepszy kumpel z wojska przyszedł i mówi: Mruwa, gdzie te buty są? Mówi, jakie buty, nie? Co ty gadasz? Jakie buty? No te, któreśmy tam schowali, wiesz, bo jak ty zejdziesz, to szkoda tych butów, nie? A tak to ja te buty wezmę i coś z tego będzie. I to było takie zderzenie światów, nie? Że tu jesteś fajny, dopóki coś komuś, a tu jesteś fajny, że ty nic, a oni ci przychodzą agapę zrobić, nie? I to był zwrot, po którym chciałem poszukać Boga. No i zacząłem właśnie uczęszczać do społeczności, gdzie był ten film wyświetlany. Będę już skracał teraz. No i zaczęło się czytanie Pisma Świętego. Usiadłem kiedyś tak jak z wami by dzisiaj i siostra, która obok siedziała, znaczy wtedy jeszcze nie siostra, spytała, czy a masz Pismo Święte? Nie, no to masz. Nie? I znowu coś, nie? Takie Pismo Święte kiedyś to nie było tak jak dzisiaj, że wszędzie jest i możesz sobie wziąć. I to były takie sygnały od Boga, że jest łaska jakaś, nie? Że niczym nie zasłużyłem już na to pismo, a ktoś mi je dał i mogę sobie w domu czytać. Później była taka jeszcze chwila, kiedy nawróciłem się już, byłem ochrzczony i się przyglądałem ludziom. Ja się zawsze bardzo lubię przyglądać ludziom. I był moment taki, że bracia i siostry służyli w kościele, prawda? Były grupy wsparcia dla alkoholików, uzależnionych, tak, inaczej, zbieranie jakichś rzeczy dla bezdomnych. I ja tego w ogóle chodziłem i tak, po co oni to robią, nie?
Już nawróciłem się, mam to życie wieczne i po co mi to teraz? Przecież mogę sobie spokojnie teraz już na wakacje pojechać, bo przecież nawet jakbym się tam utopił gdzieś, to już zbawiony, już mam życie wieczne. Nie? I ja tego nie widziałem. I to musiało znowu upłynąć ileś lat, żeby do głosu doszły takie wersety, jak właśnie niedawno przerabialiśmy i tu go znowu sobie przeczytam. To jest Rzymian 12:1. Wzywam was wtedy, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście składali ciała swoje jako ofiarę żywą, świętą, miłą Bogu, bo taka winna być duchowa służba wasza. I znowu patrzę na ludzi, z którymi się spotykam w kościele, znowu patrzę na moje dzieci, mamy dwójkę dorosłych dzieci, które patrzą na nas i to jest taka no największa może nie, ale taka bardzo, bardzo łaska od Pana Jezusa Chrystusa, że tak jak myśmy z siostrą patrzyli na naszych rodziców i odchodzili od Boga, tak nasze dzieciaki mogą na nas patrzeć i się do Niego przytulać, bo widzą zupełnie inny kościół, inną rodzinę. I jestem Bogu wdzięczny za to wszystko. Chciałbym skończyć tym, że napisałem kiedyś na Facebooku, wkleiłem taki werset, ten właśnie: a przeto umiłowani moi, skoro zawsze byliście posłuszni, zabiegajcie o własne zbawienie z bojaźnią i drżeniem. Gdzieś tam w innym tłumaczeniu pisze, sprawujcie zbawienie z bojaźnią i drżeniem. I odpisała mi taka starsza siostra i tak w coś w tym sensie, no to jest piękny werset, tylko kto dzisiaj jeszcze pamięta o nim? Nie? I mogłem z radością odpisać jej, że znam ludzi, którzy pamiętają o nim, chcą właśnie w taki sposób swoje zbawienie sprawować. I tak on mi jest blisko właśnie serca, że zanim gdzieś coś zrobię, pójdę, to bardzo lubię przy wersalce uklęknąć, pomodlić się i wiedzieć, że to, co idę robić, to jest właśnie z tym drżeniem, słuchaniem Ducha Świętego i ufnością w to, że to nie ja, że to On to przeze mnie robi. I tego nam wszystkim, kochani, życzę. Dziękuję.